Cześć, z tej strony Kobieta Niezależna. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę o płynie do dywanów i tapicerek firmy Lupre. Płyn do dywanów i tapicerek. Słuchajcie, to jest produkt, którego używałam od samego początku w ogóle istnienia mojego w firmie Lupre. I co mogę o tym produkcie powiedzieć? Jest on na pewno doskonały do takich powierzchni jak dywany, kanapy, tapicerki samochodowe, fotele. Wszystkie powierzchnie, których nie można zdjąć, czyli właśnie takie jak na fotelach, takie jak dywany, są jak najbardziej przystosowane do tego, żeby używać tego produktu. I teraz tak, dzięki temu, że jest on w formie skoncentrowanej, można go rozcieńczać z wodą, można też go używać bezpośrednio na plamę, wtedy jest bardziej skuteczny. Ja używam zazwyczaj jego w ten sposób, że właśnie go rozcieńczam z wodą i w tym przypadku jest to napisane właśnie na odwrocie butelki, żeby pół, pół zakrętki wlewać na litr wody. W zależności od tego, jak dużo macie powierzchni i po prostu w zależności od tego właśnie ile chcecie jego zużyć, czy chcecie go bezpośrednio na plamę, czy chcecie go właśnie rozcieńczać i wtedy myć cały dywan, czy, czy właśnie czy kanapę, czy cokolwiek. Dodatkowo bardzo ładnie pachnie. Nie jest to żaden taki chemiczny typowo zapach yy, czegoś bardzo mocnego, co usuwa wszystkie plamy, tylko jest to właśnie taki bardzo delikatny, subtelny zapach, yy, który po użyciu fajnie się komponuje yy, z mieszkaniem i, i fajnie nadaje taki zapach. Bardzo odświeża właśnie pomieszczenia i to jest, to jest fajne w tym produkcie. I tak jak wcześniej wspomniałam, jest on skoncentrowany i dzięki temu, że jest skoncentrowany, ma w sobie taką aktywną pianę, która tworzy się właśnie po zmieszaniu z, z wodą i można ją fajnie zrobić gąbeczką, czy, czy nawet jak ktoś ma jak, jak, jakiś sprzęt właśnie do, spieniający, to, to też fajnie jest go użyć. I właśnie można używać go na dwa sposoby. Można go używać w formie piany, czyli właśnie w misce zrobić pianę i rozprowadzić to na, na przykład na, na plamę. A można zrobić to też, że bezpośrednio wodą yy, z płynem już czyścić tą zabrudzoną plamę. Kto jak woli. Ja zazwyczaj robię to tak, że, że nakładam pianę ze względu na to, że przy synu yy, za bardzo nie mogę tego robić, żeby zamoczyć dywan i, i po prostu sobie go zostawić i nikt nie będzie po nim chodził, bo tak się nie da. Yy, Potem jeszcze większe problemy są z tym, że, że właśnie na mokrym dywanie jak zacznie chodzić, to potem jeszcze gorzej jest z tym wszystkim. Więc y, większy bałagan jest i, i tak jest mi po prostu łatwiej. Druga sprawa właśnie to jest taka, że można właśnie, tak jak wcześniej powiedziałam, jego używać bezpośrednio na plamę, czyli od razu z zakrętki na jakąś większą plamę, taką trudniejszą, zabrudzoną można jego wylać i też fajnie się sprawdza, też fajnie wyczyści.
Myślę, że dodatkowym też atutem tego produktu jest to, że jest on delikatny dla dłoni.
Tą plamkę.
Jak będziecie widzieć na załączonym zaraz filmiku, będzie pokazane, jak ja właśnie czyszczę te plamy. I ja od samego początku nie używałam tego produktu rękawiczek.
Jest na tyle
Dlatego skuteczny do czyszczonej powierzchni i na tyle łagodny dla dłoni, że można spokojnie go używać. Nawet przy dzieciach nic się nie stanie, jeżeli dziecko tam rączkę wsadzi czy, czy coś, to właśnie jest fajne to, że on, że on właśnie nie podrażnia tej skóry. Więc to, to myślę, że jest też dobra opcja. I dodatkowym atutem jego to jest to, że jest elektrostatyczny, czyli że nie przyciąga do siebie brudu. Ze względu na to, że jest on bardzo wydajny, myślę, że przydaje się w każdym domu, ze względu na to, że zawsze może przydarzyć się komuś sytuacja, gdy zupa się wyleje albo tak jak mi sos się wylał na dywan, więc to jest fajna sprawa. Ja ten produkt, to jest moja już druga butelka, a jestem w firmie um, półtora roku, zaraz będzie dwa lata i ja bardzo mało używałam tego produktu, tylko że właśnie ja nie musiałam tak często używać tego produktu, no i y, też nie używam go w dużych ilościach, no bo słuchajcie, pół zakrętki na, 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 na litr wody to jest naprawdę bardzo mało, a jaka skuteczność? Jeżeli chodzi o sposób użycia, na butelce na odwrocie pisze, żeby przed każdym czyszczeniem odkurzyć dywan i potem właśnie rozprowadzić tą pianę za pomocą gąbki lub szczotki i potem ponownie odkurzyć ten dywan po upływie jakiegoś tam czasu. Powiem Wam, że to, to też jest sprawdzona metoda, jednak z autopsji wiem, że żeby po prostu zaoszczędzić sobie tego czasu i, i tego latania z odkurzaczem, ja robię właśnie to w ten sposób, że rzeczywiście na początku odkurzam ten dywan, ale potem po prostu rozprowadzam tą pianę, czy to właśnie, tak jak powiedziałam, ten, ten płyn po prostu rozprowadzam po, tej, po tym dywanie i czekam, aż on wyschnie i, i potem właśnie widzę, jaki jest rezultat. Można sobie, można sobie właśnie potem jeszcze odkurzyć, jeżeli ktoś chce, ale myślę, że, że to całkowicie wystarczy. Ja do tej pory nie potrzebowałam, żeby drugi raz właśnie odkurzać, więc myślę, że, że i Wy też nie będziecie potrzebować, chociaż różne są przypadki. I właśnie jeżeli chodzi o tą szczotkę lub, lub gąbkę, ja zazwyczaj nakładam tą gąbkę z tego względu, że yy, szczoteczką ciężko jest zrobić pianę w misce. Ja właśnie wolę to robić gąbką, sobie w wodzie po prostu już yy, ściskam tą gąbkę, pobieram ten płyn i on w momencie, gdy wypuszcza, robi się fajna piana i to mi ułatwia życie. Także zapraszam do oglądania filmiku, Z zastosowaniem produktu. Jak widzicie, mam tutaj trzy plamki na dywanie i bardzo y, przydatny tutaj jest ten nasz płyn do tapicerek. Y, co ja robię? Przede wszystkim robię sobie piankę. Trzeba zrobić dużo pianki. Lepiej jest zrobić to gąbką. Na odwrocie butelki pisze, że można to zrobić szczotką. Ja y, wychodzę z założenia, że szczotka tak dobrze mi nie spieni wody. O. Mam sobie piankę. Niektórzy robią tak, że zamiast pianki rozprowadzają płyn. Tak też można. Jak y, nie chcecie, żeby po prostu zbyt długo Wam schło, no bo y, w domu jak się to robi, no to wiadomo, no trzeba robić to tak, żeby to jak najszybciej wyschło. I sobie, słuchajcie, rozprowadzam po dywanie piankę. Nabieram jeszcze raz pianeczkę i sobie ją rozprowadzam. I trzeba dokładnie wyczyścić te miejsce, które... I widzicie, już nie ma plamy. Jeszcze yy, trochę przetrę dla pewności. I zobaczcie, już po prostu jak ręką odjął, nie ma plamy. Na razie jest jeszcze biała, yy, biała powłoka, bo to jest ta pianka, to ona musi trochę wyschnąć. Teraz słuchajcie, mamy dwie plamy. Jedna jest bardziej, yy, bardziej brudna od drugiej. Zaraz zobaczymy, jak to pójdzie. Mamy jeszcze tę mniejszą. Słuchajcie, z dywanem jest taki problem, że jeżeli jest to duży włos, tak jak u mnie tutaj już nie jest taki dywan, że, że dywan, że wykładzina, tylko taki już dywanik z takim trochę większym włosem, to trzeba trochę się pomęczyć nad tą plamką, no bo y, ciężko jest dotrzeć do, y, do, tego, do tej pierwszej takiej warstwy. Ale zobaczcie, już, y, już widać efekt. Jeszcze trochę tutaj. I tak naprawdę tego produktu nie nakładam dużo, prawda? Jest on, jest on bardzo wydajny, nie wymaga dużego, mm, dużego nakładania. Dobra, już dwóch plamek nie mamy. Teraz zajmujemy się trzecią. I znowu nakładam plamkę i wcieram. Przede wszystkim on jest pięknie pachnący. Nie przeszkadza zapach, wręcz przeciwnie, on, on jest bardzo przyjemny. Teraz będzie tak, że ja te trzy plamy wytarłam, a reszta dywanu będzie brudna. I trzeba będzie cały dywan przemyć. Ale to nic. Zobaczymy, jaki efekt będzie na koniec. Jak na razie to są te trzy plamki. Zaraz przejdziemy do drugiego dywanu, gdzie swój udział miał mój syn.
Dobra, tu jest y, drugi dywan y, u mnie w dużym pokoju i zobaczcie, nie wygląda on najlepiej, ale jest to już dywan taki zwykły, bez żadnego włosa. Nie wiem nawet, jak on się dokładnie nazywa. Jak to było? No taki zwykły dywan. I słuchajcie, tutaj jest y, dużo śladów y, ingerencji mojego dziecka. Jest jedna plama tutaj, nie wiem, co mi się tu wylało, chyba sos od spaghetti. I zaraz zobaczymy, jak nasz produkt na to nam odpowie. Tutaj jest miejsce, y, gdzie jest taki duża, taka, taka duża powierzchnia tego brudnego. Tutaj mamy ta cała część, te kafelki i tutaj właśnie jest ta plama. Więc y, ja y, zrobię to na jednym kafelku, zrobimy to na, na tym kafelku, bo on jest taki najbrudniejszy. I zrobimy to właśnie na tych plamach. Tak wygląda po przetarciu. Widać już gołym okiem, że, że jest lepiej. I zrobię jeszcze ten kawałek tutaj przy tym kafelku. Tutaj, jak widzicie, już trochę więcej nakładam tego, tej piany, dlatego że jest ciężko jakby przedrzeć się przez tą warstwę. E, dlatego robię tego, nakładam tego więcej. Dobra. E, wytarłam dwa miejsca tutaj i tutaj i wychodzi na to, że chyba będę musiała jednak wyczyścić cały dywan. No ale nic. Na razie pokażę te miejsca, które Wam obiecałam, że pokażę. Co prawda jest to trochę czasochłonne i, i ci, którzy pracują cały czas i, i po prostu cały, cały swój czas poświęcają na pracę, nie, ma, nie będą mieli czasu na to, żeby e, siedzieć i godzinami trzeć dywan. E, ale, ale takie miejscowe punkty, jeżeli dywan jest cał, całkiem czysty i takie miejscowe punkty do wytarcia, to że warto jest poświęcić te kilka minut na to, żeby to przetrzeć. Dobra, mamy y, te teraz te plamki po tym spaghetti. Teraz zobaczymy, jak one puszczą, ale myślę, że bez problemu.
O, widzicie, za każdym razem, kiedy przecieram, plamki nie ma. O, już nie ma plamki. No jeszcze troszeczkę jest. Widzicie, przed, przed aparatem się niczego nie ukryje. W tym przypadku, jeżeli są na dywanie jakieś plamy, których nie można wyczyścić, jest jeszcze taki środek w naszym, w naszej gamie produktowej, jak odplamiacz. I on tutaj myślę, że świetnie by się sprawdził, tym bardziej, że była to plama, której wcześniej nie dotykałam. To znaczy, że była ona świeża i jeszcze nie zaprana. No ale widzę, że już połowa sukcesu za mną. Dobra, widzimy, że tutaj są jeszcze te małe plamki. No tak jak mówię, to był sos po spaghetti pomidorowy, więc był on trudny do, do usunięcia. Ale tutaj jeszcze właśnie zastosuję ten płyn do, ten odplamiacz i, i będzie wszystko dobrze. Jeszcze mam tutaj taką jeszcze mniejszą plamkę. Ta plama była dosyć mniejsza i już jej nie widać. Nie była tak intensywna. Mamy tutaj porównanie jednego i drugiego. Nie widać. Tego po, po lewej stronie nie widać, tego po prawej troszeczkę jeszcze przybija. Myślę, że następnym razem jak będę to czyścić, to jeszcze raz spróbuję. Ewentualnie jak nie zejdzie, no to w takim razie będzie nam potrzebny odplamiacz.